No to co? A gdzie jest moja mapa do... Ten w ogóle uwięziony w drzewie. Nie łóżko. Łóżka to w ogóle muszę do góry gdzieś wyrzucić. Tam jest woda. Oj. Ale gówno seed. Kur... Mordo, stój. Kurwo. No, to ja ciebie będę zabijał. Niedźwiedź. Kurwa, ty. Monka S. Chodź tu. Co on robi? <laughs> On jakiś opalony. Widzieliście, jak mu szarży zrobił? Biglo, legendarny lód.
Z boczkiem od Amino.
Ale dojebane mieszkanie. Koleś miał pół łóżka w domu. <laughs> Potrzebujemy więcej zasobów. dziesięć lat w becie. Prankuje mnie ta gra. Zamarzło! Jezu. Czemu tu jest woda nadal? Przecież się nie było. Ta woda nie istnieje. Tragedia. O! Czuję fortress. Czuję fortress. Czuję śmierć. Od jakiegoś świniaka. O nie. O, mogę jedynkę. A! O, miś. Globalne ocieplenie, chuju. O, łatwo. To niezły lava pool. To niezłe diamenty. To niezły lawa. O! To jest wioska? To wioska jest. Ale te zimowe wioski są najgorsze. Te zimowe i te takie drewniane, co ja miałem. Tam nawet jedzenia nie ma. Tam się po prostu chyba nie respi siano. A siano jest najważniejsze, bo sianem tradujesz i masz jedzenie z tego. Tu co najwyżej łóżka mogę zebrać i drewno. Miał żelazo z golema, no i żelazo z golema, ale wiesz, o co mi chodzi. W sensie... Wy kurwa na podłodze śpicie, czy o co chodzi? Siema golem. Nawet go nie dotknąłem. Dobrze? Chyba dobrze.
Narratora? Chcecie narrator?
Narrator czyta wszystko. Konstruowanie.
Konstruowanie.
Skrzynia. Skrzynia. Gracz Kasaczek dokonał postępu, epoka kamienia. Konstruowanie.
O nie, zostaw dziecko. Iron. Szkielet klekocze. Nie mam zapalniczki, ale to nie jest problem. Znacie mnie. I'm the best speedrunner in the West. Robisz tako, nawet tako.
Konstruowanie.
I robisz konstruowanie. I czekasz. Chcesz mi miecz oddać, mordo? Bruh.
Gracz Kasaczek dokonał postępu, łowca potworów.
Turudu, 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 turudu.
Menu gry. Przyć, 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 menu gry.
Świnie. Um, nie. Tam jest gold. Nie będę kombinował, bo ja nie znam, nie wiem, jak się respią te goldy, wiesz? To jest tak, że ludzie znają po prostu jakby... Bo jest kilka tych fortressów, kilka jest tych, tych bastionów. Są kilka różnych jest jakby tych generacji. I wystarczy wiedzieć, gdzie one są i można się jakoś podkopać tak bezpiecznie, nie? Ale ja nie jestem bezpieczny. Ja po prostu zjoinkuję im golda. Nie mogę zjoinkować, bo nie mam tego. A mam T N T? Mam T N T.
Konstruowanie.
Dobra. Tylko żeby nie wpadło do lawy. Ale głupia świnia. Zdechniesz. No to super. Dzięki. Nie! <laughs> Good one. Tylko was sprankowałem. Um, nie mam znowu gravela, bo jestem głupi, bo nigdy go nie biorę. Ale nie biorę go, bo jestem mądry. Bo nie potrzebuję. S? Nie trafię go nawet. Gościu, jesteś... Okej! Rozlej wodę, ta? Sporo osób gra dziś w M C. Ja gram tylko dlatego, żeby udowodnić sobie, że potrafię przejść tą śmieszną grę i że może będę chociaż blisko poziomu Mandzia, co nie powinno być osiągnięciem, ale nadal. Tak poza tym uważam, że Minecraft jest najgorszą grą do speedrunowania na świecie. Dziękuję za przyjście na mój TED Talk. Dokąd najdalej doszedłem do speedrunie? Y, y, doszedłem podczas speedrunu, tak. Ile mam łóżek? Dużo. Siedem. No to wezmę jeszcze jedno może. Po co zbieram łóżka? E, bo śpiący jestem bardzo. Jakoś, nie wiem. W co ludzie lubią grać? W nic nie lubią grać. W League of Legends. Pa, skąd idzie? Ten nie może wziąć pracy, ten musi.
Fuck you. S. Jeszcze tylko golem. Gdzie był golem? Grę kręcił się tam chyba, nie? Siema, golem. Zejdź stamtąd.
Why are we still here?
Wolałbym lawę. S. Tak o. I tu. Tu. Dobra. Wszystko wiemy. To gdzie blazy są. Stronghold to jest ten od endu. Gdzie? Okej, okej, don't, don't fuck up now. Tak o. <laughs> Mi się zawsze patrzę na te splity i tam jest napisane polski Tobiasz to. Ej. O, są dwa. Nie mam wody. Jakim prawem nie mam wody? Przybrałem wodę! Ha? Czekaj, bo nie mam zrobionego jedzenia. What? I teraz. Hardest difficulty. S. Spokojnie, tylko was sprawdzałem. Tu jest więcej lat. O! Ha, patrz jaki przypadek! S? Okej, bam. Gituwa. Um.